Od miesiąca na H B O Go dostępna jest Liga Sprawiedliwości Zacka Snydera, zarówno w wersji klasycznej, jak i czarno-białej. Jednak zanim przyjrzymy się samemu filmowi, warto spojrzeć na długi proces, jaki musiał on przejść, aby ukazać się w obecnej formie. Przenieśmy się do dwa tysiące szesnastego. Batman v Superman otrzymuje mieszane oceny, Legion Samobójców znajduje się już w postprodukcji, a za miesiąc startują zdjęcia do Ligi. Warner Bros. Nie jest jednak zadowolona ze stylu, w jakim tworzone są nadchodzące projekty D C E U. Podejmują oni opłakaną w skutkach decyzję, aby zmienić ton obu filmów. Ciężko nie odnieść wrażenia, że motywowała ich przy tym chęć powtórzenia sukcesu M C U. Zmieniony o sto osiemdziesiąt stopni film Davida Ayera okazuje się jeszcze większą porażką niż poprzednicy, ale nie hamuje to starań studia o szereg zmian dotyczących kolejnego projektu. Parę miesięcy po rozpoczęciu zdjęć odbyły się już zamknięte pokazy dla włodarzy Warnera. W tamtym okresie był on ukończony w około dziewięćdziesięciu procentach i potrzebował tylko poprawek C G I. Mimo to studio określiło tę wersję jako nieoglądalną. Niedługo potem Zack musiał odejść od projektu ze względu na osobistą tragedię, a kontrolę nad produkcją oddano w ręce Josha Whedona, który wcześniej reżyserował między innymi pierwszych Avengers. Olbrzymia ilość materiału nagranego przez Snydera została wycięta i zorganizowano długie i kosztowne dokrętki. Ich symbolem stały się memiczne już wąsy Henry'ego Cavilla, które musiano usuwać przy pomocy C G I. Stało się tak, ponieważ aktor był w tamtym czasie podczas kręcenia nowej części Mission Impossible, a kontrakt zobowiązywał go do ich zachowania. Wyszło jak wyszło, a widzowie mogli podziwiać marne efekty tego zabiegu. Zaraz po premierze film okazał się totalną klapą. Snyder jednoznacznie dawał do zrozumienia, że to, co widzowie obejrzeli w kinach, nijak nie pokrywa się z pierwotnym projektem, wymieniając elementy, jakie zostały wycięte. Pojawiła się petycja fanów, aby wypuścić Snyder Cut i zebrała ona ponad sto osiemdziesiąt tysięcy podpisów. Jednak jak donosiły w tym czasie różne serwisy, studio nie miało w planach wypuszczenia wersji Zacka. Zmiana podejścia pojawiła się wraz ze startem H B O Max. Trwa obecnie wyścig platform streamingowych, a kolejne serwisy prześcigają się w ilości produkowanych treści oryginalnych. Widząc nieustanne zainteresowanie projektem, Warner Bros. Dało zielone światło nowej wersji filmu. W ten właśnie sposób już osiemnastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku mogliśmy przyjrzeć się pierwotnej wizji reżysera. Minął już ponad miesiąc, więc to najwyższy czas, aby Tsurugi i Spidey podjęli się zrecenzowania tego czterogodzinnego kolosa. Uwaga! Recenzja zawiera spoilery.
Pierwszym, co rzuciło się nam w oczy, było znaczące rozbudowanie wielu postaci. Wraz z większą ilością czasu ekranowego mogliśmy lepiej poznać postacie pierwotnie potraktowane nieco po macoszemu. Najkorzystniej wypadł na tym Cyborg, który w wersji z dwa tysiące siedemnastego niewiele wnosił do fabuły. Tutaj dostaliśmy całą sekwencję z przeszłością Wiktora i nauką swoich umiejętności. Nadała ona postaci dużo więcej głębi, co możemy zaobserwować na przykładzie trudnej relacji z ojcem, która w oryginale została w większości wycięta. Zmieniono także konstrukcję filmu. Mimo że raczej nie funkcjonowałby zbyt dobrze w formie serialu, przypadł nam do gustu pomysł z podzieleniem go na rozdziały. Wyznaczają one dobre miejsca na ewentualne przerwy, które mogą się przydać przy takim czasie trwania filmu. Zdaniem Spidey'ego to właśnie długość jest największą wadą produkcji. Inną kontrowersyjną decyzją Snydera było zastosowanie obrazu w formacie bliskiemu cztery do trzy, co poskutkowało pionowymi czarnymi pasami widocznymi po bokach ekranu przez cały seans. Chociaż nam one nie przeszkadzały, wielu ludzi opisuje je jako jedną z wad produkcji. Film mógłby być krótszy i wiele osób jest takiego zdania. Część widzów zaczęła oglądać, ale nie skończyła, utonęła w ekspozycji. Seans będzie szczególnie trudny dla kogoś niezaznajomionego z dwoma poprzednimi filmami. Są one konieczne do zrozumienia wielu wątków. Jednak niesie to za sobą pozytywne zmiany. Tsurugi zwrócił uwagę na postać Batmana, która zyskała dobrze poprowadzony story arc, rozpoczęty jeszcze w B W S. Wiele sensu nabrała postawa Bruce'a z poprzedniego filmu. Ogromny wpływ miało na niego zabójstwo Robina i spalenie Wayne Manor. I dopiero śmierć Supermana uświadomiła mu, jak bardzo zatracił się w mroku. Z brutalnego antybohatera staje się herosem i stara się on wypełnić obietnicę daną Clarkowi. Zmienia się, aby tak jak on, jednoczyć drużynę w kluczowym momencie. Przemianę ostatecznie dopełnia scena nad jeziorem. Postać Batmana, która dotychczas pokazywana była w mroku, z posępnym wyrazem twarzy, stoi w pełnym słońcu, uśmiechając się i mówiąc o nadziei. Bruce ostatecznie pogodził się ze stratą i jest gotowy ruszyć dalej. Film nie miał stanowić zakończenia historii, a jedynie jej przedłużenia. Ze względu na to, problemem staje się ilość otwartych wątków, na co zwrócił uwagę Spidey. Wśród nich jest chociażby historia marsjańskiego łowcy. Kolejną wadą produkcji jest ścieżka dźwiękowa, którą uznaliśmy za gorszą od oryginalnej. Wyjątkiem jest świetny utwór Song to the Siren w wykonaniu Rose Betts. Ogromnym pozytywem jest zdecydowanie poprawiony finał. Tsurugi szczególnie ucieszył się z braku niepotrzebnego czerwonego filtra nałożonego na sekwencję walki na ulicach. W odróżnieniu od poprzedniego filmu nareszcie Flash pełnił znaczącą rolę w walce. W końcu to on ostatecznie uratował wszystkich, odwracając bieg wydarzeń.
Kompletnie nie rozumiemy braku tej sceny w wersji kinowej. Plusem możemy nazwać pozbycie się bardzo średnich żartów dodanych przez Whedona. Wśród zmian znalazło się także pojawienie się dwóch nowych postaci. Darkseid i Desaad nie mają zbyt wiele czasu ekranowego. W większości działania tej dwójki stanowią motywację dla Steppenwolfa, której jednak poprzednio brakowało. Ich rola miała być znacznie większa w planowanych sequelach. Jak się okazuje, w wersji kinowej w scenach, gdzie miał się pojawić Darkseid, został on podmieniony na swojego wysłannika. Co do samej postaci Steppenwolfa, zdecydowanie bardziej podoba nam się jego nowy design. Poprawie uległy też sceny walki, na co uwagę zwrócił Tsurugi. Przede wszystkim lepiej prezentuje się walka z Amazonkami i scena w banku. Na potrzeby Snyder Cut'a nagrano całkowicie nową sekwencję dziejącą się w koszmarze Bruce'a. Najprawdopodobniej nigdy by nie powstała, gdyby nie świadomość Zacka o tym, że jest to najpewniej jego ostatni film z bohaterami D C. Szczególnie zapadający w pamięć jest dialog Batmana z Jokerem. Twórcy pobawili się trochę motywem tego, że te postacie nie mogą bez siebie funkcjonować. Różnią się jednak od swoich klasycznych reinkarnacji, prezentując bardziej pokręcone, apokaliptyczne wydanie ich relacji. Z dialogu możemy dowiedzieć się między innymi o śmierci Robina, wspomnianej już w B W S. Co ciekawe, dzięki temu występowi Jared Leto stał się pierwszym aktorem, który zagrał Jokera w więcej niż jednym filmie. Liga Sprawiedliwości Zacka Snydera z pewnością jest pod każdym względem lepsza od wersji Whedona. Poprawie uległ niemal każdy aspekt oryginału, plus dostaliśmy nowe wątki i postacie. Film jest pełen smaczków i nawiązań, które z pewnością docenią widzowie. Między innymi dokładnie w tej samej minucie, w której widzieliśmy śmierć Supermana w B W S, widzimy jego ożywienie. Jest to dokładnie druga godzina, trzydziesta ósma minuta, co odpowiada fragmentowi w Ewangelii według świętego Jana dotyczącemu wskrzeszenia Łazarza. Czy chociażby to, że jezioro w ujęciu z uśmiechającym się Bruce'em jest w kształcie symbolu, jaki nosi on na swoim stroju? Nie jest to produkcja bez wad, ale pomimo to wciąż warta obejrzenia. Tsurugi i Spidey byli usatysfakcjonowani tym, co zobaczyli i patrząc na wysoką średnią ocen na Rotten Tomatoes i I M D B nie byli jedyni. Stricte z perspektywy liczb, nowy film Snydera okazał się dużym sukcesem, jakiego H B O Max potrzebowało. Mimo to studio raczej nie będzie zainteresowane kontynuowaniem Snyderverse, a szkoda. Wskazuje na to chociażby określanie Ligi finałem trylogii, co patrząc na ilość wątków, które pozostały otwarte, mija się z prawdą.
Pozostaje nam teraz czekać na ogłoszenie nowych projektów i występ Bena Afflecka w nadchodzącym filmie o Flashu.